Widzowie, jesteśmy właśnie w nowym hotelu. Vias Hotel nad morzem. Tutaj będziemy aż tydzień, najdłużej. Pięciogwiazdkowy. Tutaj mamy lobby, widzicie? Dopiero przyjechaliśmy, nie wiem, dwie minuty temu taksówkę mieliśmy dwie i pół godziny. Z Ho Chi Minh. Tutaj jest chyba, tak mi się wydaje, tutaj będą śniadania. Tak, tutaj będą śniadania. Możemy iść na górę zobaczyć w sumie. Jestem bardzo ciekawy tego hotelu, czy... No, idziemy, dobra. Tutaj jest jakiś taki, można sobie tam usiąść. No i w zasadzie jest taki bardziej odpoczynkowy. Tam chyba do pokoju się też idzie. Ballroom. Nie wiem, to jest jakaś pewnie sala. Windy. Jakieś atrak- atrakcje lokalne. U, jakaś taka kolejka może. Na pewno wiem, że pojedziemy na wycieczki parę do Kambodży i tak dalej. Tu jest chyba nasz budynek. To jest nasz budynek albo to. Tutaj też są pewnie wycieczki organizowane, jakieś biura jakieś. No i tutaj jest, tutaj chyba też można sobie usiąść, pewnie się czegoś napić. No i za chwilę, widzowie, widzimy się w pokoju. Widzowie, tutaj dostaliśmy jeszcze herbatki na powitanie, jakiś suszony banan. Yy, I tutaj mamy takie ręczniczki. Widzowie, wchodzimy, mamy na piętnastym piętrze, a jest siedemnaście w całym hotelu. Jesteśmy, jest telewizor, o, fajna siłownia. Są owocki. Oprócz tej budowy, która tutaj jest. Na górze na siedemnastym jest basen. Będzie z tego osobny short z basenu i ze skybaru. Tutaj pilot, dwa piloty, łóżko pojedyncze, podwójne.
Widoku lepszego nie mogłam, ale ta robota jest.
Uuu! Ej, tej łazienki nie zauważyłem. No tylko trochę lepiej. No, ale jest okej, bardzo fajnie. Ogólnie. Tu jest duży ten prysznic, umywalka, woda leci, jak to się nazywa? Jest mydło. Więc widzowie, to tyle z naszego pokoju, szlafroki. Widzimy się w następnych shortach. Elo.